Kondensatory. Zmiana parametrów kondensatora, rozwiązywanie zadań. Zadanie dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa z kruczka. Między okładki płaskiego powietrznego kondensatora o pojemności C, kondensator o pojemności C, pomiędzy okładki kondensatora połączonego z, z akumulatorem. Akumulator, teraz uwaga, nowa rzecz. Normalnie napięcie akumulatora oznaczamy literką U. W tym dziale czasami w zadaniach będą używali takiego pojęcia siła elektromotoryczna ogniwa. Siła elektromotoryczna ogniwa to jest też literka E, już piąta w tym dziale. Przypomnę Wam wszystkie. E to jest natężenie pola elektrycznego, E to jest energia, E to jest, to jest siła elektromotoryczna ogniwa, czyli napięcie, oraz epsilon zero i epsilon R to są przenikalności dielektryczne izolatora w, w, w kondensatorze. No nic na to nie poradzę, jakoś musimy się do tego przyzwyczaić i ustrzec przed pomyłkami. Zatem tym razem siła elektromotoryczna ogniwa, będę mówiła na to epsilon i jest to to samo co napięcie, oznaczone inną literką. No i ten akumulator jest połączony ze, z kondensatorem i pomiędzy okładki tego kondensatora wprowadzono dielektryk, tutaj wprowadzono dielektryk o przenikalności epsilon R. Jak zmieni się ładunek kondensatora i natężenie pola między okładkami? Czyli na początku kondensator był podłączony do źródła i nie miał dielektryka pomiędzy okładkami, a następnie wprowadzono mu ten dielektryk. Czyli kondensator miał pojemność C i był podłączony do źródła o napięciu epsilon. Słuchajcie, czyli jest to rodzaj zadania, yy, takiego jak uczyłam Was po, w poprzednich odcinkach, tylko tam zmienialiśmy w kondensatorze wszystko, czyli zmienialiśmy i dielektryk, i powierzchnię okładek, i odległość pomiędzy okładkami. I tutaj to zadanie jest po prostu krótsze, mniej, yy, mniej jest yy, yy, zmiennych. Co mamy w zadaniu dane? Mamy siłę elektromotoryczną ogniwa, czyli napięcie, przenikalność dielektryczną izolatora, czyli epsilon R oraz C. Każą nam policzyć, jak zmieniło, jak zmienił się ładunek, jak zmienił się ładunek, czyli nowy ładunek do starego ładunku Q dwa do Q jeden równa się znak zapytania i jak zmieniło się natężenie pola elektrycznego pomiędzy okładkami, czyli E dwa dzielone przez E jeden równa się znak zapytania. Takie rzeczy mamy policzyć. Całe zadanie rozwiązujemy w ten sam sposób, który Wam podałam na poprzedniej lekcji. Czyli najpierw policzmy sobie, jak zmieniła się pojemność kondensatora po tym, jak wprowadzono pomiędzy okładki dielektryk. To jest sytuacja początkowa, to jest sytuacja końcowa. Sytuacja początkowa, czyli pojemność kondensatora przed zmianami. Wzór epsilon zero, epsilon R razy S dzielone przez D. Czyli u nas tak, epsilon zero to jest przenikalność dielektryczna próżni jest zawsze. Epsilon R to będzie przenikalność dielektryczna izolatora, który jest pomiędzy okładkami. Na początku jest to powietrze, którego przenikalność wynosi jeden, razy powierzchnia okładek dzielone przez D. Powierzchni S ani D nie mamy danej. Nie szkodzi. Równanie drugie. Teraz ile wynosi pojemność po zmianie, czyli C dwa równa się epsilon zero tak jak było, epsilon R, bo włożyliśmy dielektryk, powierzchnia została taka sama i odległość została taka sama. Policzmy, ile razy zmieniła się pojemność, czyli C dwa dzielone przez C jeden to będzie epsilon zero, epsilon R S dzielone przez D, podzielić przez odwrotność, czyli razy D dzielone przez epsilon zero S. Skracamy. Aha, okazało się, że przenikalność wzrosła epsilon R razy. Zazwyczaj to epsilon R jest mniej, większe od jedynki, zatem pojemność wzrosła. Punkt trzeci. Co jest następnie bardzo ważną informacją? Czy kondensator był połączony cały czas ze źródłem, czy nie? Ja tutaj odruchowo napisałam, że jest połączony. Gdyby nie był połączony, daliby nam o tym znać w treści zadania, że kondensator został odłączony w trakcie. Ponieważ nic takiego nie powiedzieli, to znaczy, że kondensator jest połączony ze źródłem. Zatem napięcie po zmianie jest takie samo jak napięcie przed zmianą, czyli U dwa dzielone przez U jeden równa się jeden. Czyli to jest równe epsilon dzielone przez epsilon. No i już wreszcie możemy przejść do rozwiązania zadania, czyli teraz co z ładunkiem? Jeżeli kondensator jest cały czas połączony ze źródłem, to znaczy, że jeżeli wzrosła pojemność, to zwiększyła się ilość ładunku zgromadzonego na tym kondensatorze. Czyli na początku ładunek wynosił Q jeden, po zmianach ładunek wynosi Q dwa. Policzymy ten ładunek ze wzoru C równa się Q dzielone przez U, czyli Q to się równa C razy U. Zatem równanie czwarte, Q jeden to będzie C jeden razy U jeden, a Q dwa C dwa razy U dwa. I odpowiadamy na pytanie, jak zmienił się ładunek. Może tutaj od razu to sobie napiszemy. Czyli Q dwa dzielone przez Q jeden to będzie C dwa razy U dwa dzielone przez C jeden razy U jeden. Stosunek pojemności mamy tutaj policzony, wynosi epsilon R, a stosunek napięć mamy policzony tutaj, wynosi jeden. Zatem ładunek zmienił się tak samo jak pojemność, czyli wzrósł epsilon R razy. I pytanie, porównanie piąte, teraz co z natężeniem pola? Natężenie pola obliczamy ze wzoru U dzielone przez D, Czyli natężenie pola przed zmianami to będzie napięcie przed zmianami przed, przez D i równanie szóste, natężenie pola po zmianach to będzie U dwa dzielone przez D, a ponieważ napięcia się nie zmieniły, to szybciutko możemy napisać, że stosunek natężeń E jeden dzielone przez E, E dwa dzielone przez E jeden jest równe jeden, bo nie zmieniło się ani na napięcie, ani odległość pomiędzy okładkami.